Czelna gówniara po prostu nas oszukała.
Czy istnieje idealna niania? W czwartek o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć w T V N Style. Czas więc poznać sekrety chirurgii. W piątek o dwudziestej drugiej trzydzieści w T V N Style. Iść w parze.
Czy Kopciuszek w ciąży wytrzyma w nich do północy?
O matko! Premiera w sobotę o siedemnastej w T V N Style. Matki i córki, czyli rodzinny galimatias The Best Of w świąteczny poniedziałek o dwudziestej trzydzieści w T V N Style. Dokument w T V N Style. Chłopiec z lotniska.
To mi się po prostu przytrafiło.
W świąteczny poniedziałek o dwudziestej pierwszej w T V N Style.
Przeżyć relację intymną, to byłby to Elvis Presley.
sześćdziesiąt sześć niezapomnianych przebojów w T V N Style.
Taka, że takie rzodkiewki mutanty mogą mieć najwięcej dopalaczy.
Wiem, co jem. Premiera w niedzielę o dziesiątej w T V N Style.
Przestaje się rozumieć, tak? Przestaje się czuć.
Druga strona medalu. Premiera w poniedziałek o dwudziestej drugiej trzydzieści w T V N Style. Tesoru i historię jego pacjentów. Nowy, niezwykły serial dokumentalny Szpital Zachodni. Od środy czwartego maja w T V N Style.
Kryminał tylko skandal obyczajowy.
Nowe odcinki Downton Abbey. Premiera w sobotę o dwudziestej w T V N Style.
Smakuj świat z Pascalem w sobotę o dziesiątej czterdzieści pięć w T V N Style.
I mogliśmy wrócić.
Bez oporów. W T V N Style.
Czarne okulary w sądzie.
sześćdziesięciu sześciu niezapomnianych skandalistów w T V N Style. Pojedynki w nowym programie. Słodka rywalizacja. Premiera w sobotę o dwunastej trzydzieści pięć w T V N Style. Wiem, co jem. W niedzielę o jedenastej czterdzieści pięć w T V N Style.
Zostawił portfel, telefon, obrączkę, zegarek, bez którego się nie ruszał.
Przyszliśmy nad grób, a Marysia mówi: zobacz, mamo, kogo ci dzisiaj przyprowadziłam. Twoją córkę.
Straciłaś dziecko. Straciłam synka, tak. Jak to się stało? No, stało się to tak, że on poszedł do adopcji.
Miasto Kobiet. Premiera w środę o dwudziestej drugiej trzydzieści w T V N Style.
Byście wspaniale spędzili czas.
We wtorek czternastego lutego pigułka, która zmieniła świat. Pani Gadżet i miłość w liczbach.
Nigellissima. Premiera w sobotę piątego października w T V N Style. Dziś w T V N Style.
Największą satysfakcję przynosi nam uśmiech pacjenta.
To wszystko trzeba zmienić.
Dziś życie bez wstydu oraz nowy wygląd, nowe życie.
I'm Trinny.
And I'm Susanna.
We've made over the British, the Americans and the Belgians.
And now we're coming for Poland.
So watch our show.
On T V... T F... What was it?
So watch our show.
On T V N Style.
Beautiful, darling.
Trini i Susanna ubierają Polskę. Premiera w czwartek o dwudziestej pierwszej w T V N Style.
Pokażę coś, czego nie można zepsuć.
Na przykład najlepsze programy T V N Style.
Będę państwa buntował.
Wow!
Myślę, że każdy mężczyzna o tym myśli.
Jestem bardzo ciekawa, jak pan szaleje.
No, bardzo.
Przedziurawię państwu telewizor, szybę wybiję.
Nowe odcinki już od teraz.
Jednak są rzeczy, które potrafią mnie zadziwić.
Po mojemu Wojciech Cejrowski. Magiel Towarzyski. W roli głównej. Wiosna w T V N Style.
You belong to me, like two larks up on the apple tree. Oh, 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 I see every day. Oh, I feel every way. Oh, I want only you. Got it, only you. Got it, only you. Got it, yes you do. Ooh.
Come on, come on, it's not enough. Come on, give me something to touch. You're close, but yet so far away.
Dobre.
Who says that things can never change? Love is a feeling they don't understand. Love is a feeling. Come take my hand.
Colors are falling, falling around you. Colors are falling, falling around you. Pick Picture yourself on top of the world.
Idzie jesień, a wraz z nią wracają wasze ulubione programy.
I postrachu.
Coś dla ducha i dla ciała, czyli nasze sekretne sposoby na przyjemniejsze i zdrowsze życie.
Jest pięknie, jest przepięknie. I tanio, i zdrowo.
Nowe odcinki. Klinika Urody. Pani Gadżet. Wiem, co jem i wiem, co kupuję. Pyszne dwadzieścia pięć.
Do zobaczenia.
Jesienią w T V N Style.
Za dobre jedzenie i ekonomię gastronomię. Myślę, że przestałaś kochać gotowanie. Wielcy szefowie mają wyobraźnię, muszą szybko myśleć, błyskawicznie łączyć składniki, ryzykować.
Dodajmy tej nutki szaleństwa. Nie bójmy się ziół.
Jeśli to podam rodzinie, nie uwierzą, że sama zrobiłam coś takiego. Goście są w kuchni. Czekają na znakomity posiłek. Cieszę się, że pokażę ci ten przepis.
Wspaniałe, prawdziwe bułki. Smacznego!
Składniki są pierwsza klasa. Stek perfekcyjny. Takie mają być wszystkie dania.
Nie no, pycha. Nie no, wyszło, nam wyszło.
Czy my tu w wielkim mieście naprawdę wiemy, co jemy?
W środę piekielna kuchnia Gordona Ramsaya. W czwartek rewolucja na talerzu. W piątek gastronomia, ekonomia. W niedzielę wiem, co jem.
Wytłumaczyć.
Żeby były piękne, radosne, ciepłe, pełne uniesień, rodzinne, święta wielkanocne, mokre, żeby było dużo jajek, dużo kurczaków i wszystko, czego sobie Państwo zapragną. Wszystkiego najlepszego z okazji świąt.
T V N Style zaprasza na film.
Naukowych. Myślę, że jest sprawdzony.
Confrontés à d'autres chiffres, et cetera.
Pan szef zespołu myśli, że wynik jest